I jeszcze pokażę Wam jedną funkcję, która może się przydać. Jest to sortowanie danych. Dane już są posortowane względem nazwiska, ale teraz możemy posortować je sobie względem imienia, żeby sprawdzić, jak to działa. Czyli wybieram sobie dane i teraz mamy dwa, dwie opcje sortowania. Możemy posortować sobie obserwacje albo posortować zmienne. My sobie posortujemy obserwacje. I teraz wybieramy, według czego chcemy je posortować. Możemy je posortować według imienia studenta. I chcemy je posortować rosnąco. Klikamy OK. I widzimy, że mamy posortowanych studentów według imienia. No i teraz załóżmy, że chcielibyśmy jeszcze posortować je jednocześnie względem nazwiska. Czyli wybieramy dane, jeszcze raz sortuj obserwacje, imię studenta, zostawiamy, ma być rosnąco i do tego dodajemy kolejny stopień, czyli pod spodem wrzucamy sobie nazwisko. I nazwisko ma być również sortowane rosnąco. I klikamy OK. No i nasze dane zostały posortowane w pierwszej kolejności względem imienia, bo widzimy, widzimy, że tu mamy na początku samych Adamów, a później wszyscy Adamowie zostali po-, posortowani względem nazwiska. Dobra, to wróćmy może do sortowania pierwotnego, czyli posortujemy sobie tylko według nazwiska. No i jeszcze co możemy posortować? No możemy sobie posortować tutaj naszych studentów względem kwoty przyznanego stypendium. Czyli wybierzemy dane, sortuj obserwacje i my chcemy sortować ich względem otrzymanego stypendium. Gdzie tu jest, tutaj jest kwota stypendium i my chcemy, aby one były wyświetlane od największego. No ale okaże się pewnie, że kilku studentów ma takie same, otrzymały takie same stypendium. No i pod spodem chcemy, żeby byli studenci posortowani względem nazwiska, czyli dodajemy sobie nazwisko i nazwisko chcemy już mieć sortowane rosnąco. I klikamy OK. I widzimy, mamy najwyższe stypendium, to jest siedemset dziewięćdziesiąt złotych i studentów, którzy to, yy, którzy je otrzymali, yy, mamy posortowanych względem nazwiska.